Cześć moi drodzy, kochani! Dzisiaj wam chciałam powiedzieć, że mm, po, po, powiem wam tak. Powiem wam dzisiaj zasady, na których trzeba polegać, czyli takie jak można, no, nagrywać filmiki o L P S. Zaczynajmy. Po pierwsze, tło musi być ładne, a nie takie okropne, że na przykład, że na przykład no macie na y, gdzie pajączynę i to widać trzeba. I tak, po pierwsze, mm, ładne scenki trzeba robić, a nie jakieś beznadziejne. Pokażemy różne przykłady. Pierwsze, to czego jest beznadzieja. Brzydkie tło. Dobra, kiedy ona przyjdzie? O Boże, ale ona ma okropny dom. Ciekawe jak w środku. Proszę! Dziwny głos. No cześć. O Boże.
Po drugie, rzecz, którą lepiej robić od tamtej, czyli od, czyli od po, po
Ładne tło. O, kiedy ona przyjdzie? Proszę! O wow, ale ona ma ładny dom, o ja. O, no hej. O wow. Cześć. Po